Pod maską tego Mercedesa pracuje dwulitrowy, prawie 500-konny silnik benzynowy opracowany przez inżynierów z AMG. Jak wygląda proces docierania tak mocno wysilonego silnika tuż po zakupie nowego auta? Pokażę Ci to na przykładzie właśnie tego Mercedesa C63 i zaleceń opracowanych przez inżynierów z AMG. Na wstępie zaznaczę, że to jest hybrydowy Mercedes C63 AMG, czyli ma łącznie moc 680 koni mechanicznych dzięki dwóm silnikom, które przekazują moc na cztery koła poprzez dwie skrzynie biegów. I zobaczcie, jak pieruńsko jest to szybkie auto. Procedura startowa aktywna. Auto rozpędza się do pierwszej setki w 3,4 sekundy, a maksymalnie do 280 km na godzinę. To jest zasługa tych dwóch silników. Jeden jest spalinowy, drugi elektryczny. Ten spalinowy jest niesamowicie wysilony. Ma 476 koni mechanicznych mocy, czyli z jednego litra pojemności skokowej uzyskuje prawie 240 koni mechanicznych. I właśnie po to inżynierowie z AMG opracowali pewne zalecenia, żeby ten silnik lepiej dotrzeć. Po pierwsze, przez pierwsze 1500 km nie przekraczamy prędkości 140 km na godzinę. Co więcej, przez te pierwsze 1500 km nie przekraczamy również 4,5 tysiąca obrotów na minutę, co jest jednak trochę problematyczne, bo to auto po prostu kusi. Kusi do złego, do czerpania z jego osiągów. Ale co ważne, oprócz tych zaleceń są jeszcze inne, żeby na początku nie obciążać tego samochodu też zbędnym ładunkiem, bo on również, że tak powiem, przekłada się na większe obciążenie jednostki napędowej, a to przekłada się na większe jej opiłkowanie. Dlatego przez te pierwsze 1500 km trzeba naprawdę dosyć łagodnie jeździć tym samochodem, potem zlać olej i dopiero sukcesywnie, stopniowo zwiększać obciążenie tej jednostki napędowej. Jestem ciekaw Waszych opinii na temat tego silnika, w ogóle tego napędu, czy to jest przyszłość motoryzacji, czy jednak powinniśmy wrócić do tych wielkich pojemnościowo jednostek napędowych.